No cześć. Połowa lipca, przegląd mojej permadziałki. Tu tak wygląda widok ogólny. Tam z tyłu w tle widać płot postawili i budynek taki. Tu jest jeden sąsiad, drugi sąsiad. Nic nie robią ci sąsiedzi, ja przynajmniej koszę. Nie wiem, czy jakiś sukces to jest, ale no powiedzmy. Z drugiej strony pobudowani przez dewelopera domki są. Tam dziabie jeden sąsiad tą sosnę. Sosna chyba to jest, ta. No i żywopłot, rzuca mi te pozostałości na działkę, muszę to sprzątać. No taka trochę robota jest. No ale generalnie te trawy to już prawie mojej wysokości są. Będzie trzeba je kosić, ale w tym roku mam plan, żeby tylko raz skosić je. Tak po prostu jak już będą po kwitnieniu. Nie po kwitnieniu, tylko żeby drugi raz już tak nie wyrosły, czyli jakiś październik. No zobaczymy. Tu mam orzech, z którego owoce brałem w zeszłym roku. Co roku są fajne. Też podcinałem na jesień go trochę, to znaczy podcinałem, no w sensie takie gałęzie niektóre zbyteczne i też duże, duże nie, tylko takie drobne i suche, no oczywiście. Sadziłem drzewka, ale niewiele z tego wynika. To jest morwa, ale ona już chyba dwa razy ją przesadzałem, niepotrzebnie może. No i coś tam jeszcze jest, może z niej będzie. Tu samoistna sama się wysiała kiedyś tam jarzębina, zostawiłem ją. Tu jest, zdaje się, kalina. Tak już sprawdzałem ostatnio. I to chyba będzie ta kalina. Muszę jeszcze sprawdzić, ale jeżeli to by była ta kalina, to będziemy mieli tu jakieś może owoce czy coś, ale to chyba nie jest, bo to jakieś jest... Nie, to chyba jakieś dzikie jednak jest. No, w każdym razie o, widzicie, jakie trawy mam. Nawet nie wiem, co tu występuje. Tu jest właśnie coś mi się wysiało tak ostatnio z drogi. Nie wiem, czy to jest ten barszcz Sosnowskiego, czy to jest barszcz zwyczajny. Chyba zwyczajny, bo on, ten zwyczajny ponoć kwitnie później. I jest masa tu robaków takich czerwonych. Fajne te robaki nawet są. O, seks. Nawet coś tu się odbywa, jakaś reprodukcja, chciałem powiedzieć, zwierzaków. Bardzo dużo, no nawet osa jest, mucha.
Ten nektar sobie tu spijają. Także to ciekawe zjawisko. W ogóle jest dużo, dzięki właśnie temu, że się nie kosiłem w tym roku jeszcze, jest dużo różnych takich owocujących, nie, kwitnących, nie owocujących kwiatków, różnych takich roślinek, o, kwitnących roślinek, tak trzeba by to powiedzieć. Tu jest wrotycz, dobry jest do odtruwania organizmu i też do robienia tych gnojówek. No, taki daje intensywny zapach. O, dużo tu mszyc na tym wrotyczu też często obserwuję. Dlatego warto chwasty trzymać czasami. No, coś mi nie ogniskuje. No ale te mszyce widać trochę, nie? O, biedronka mi siadła. Kurde, ugryzła mnie ta biedronka, jakaś pomarańczowa taka. Dziwne te biedronki teraz. No ale w każdym razie chyba myślała, że jej zabiorę to jedzonko. Tam u sąsiada dużo drzewek, z których nawet czasami korzystam, bo są śliwki, jabłka, wiśnie i jeszcze czeremchę ostatnio odkryłem, że jest. Też jadłem w zeszłym roku już czeremchę, polecam Wam. Dobre, dobre się nadaje do, nie wiem, nalewek. Ja robiłem nalewkę na przykład. No, zobaczcie, tu też morwę sadziłem, ale się nie przyjęła. Ale za to jaką mrówki mają tu frajdę, zrobiły se tą swoje siedzibę, mrowisko i nikt tu nie przeszkadza im, no to siedzą i coś tu urzędują. Nie wiem, co one tu robią. Nasypałem, żeby przysypać to nasypałem tu takiej ściętej trawy i ziemi, żeby to drzewko się nie ruszało, żeby się przyjęło, ale i tak się nie przyjęło. O, tu jakieś maki. To nawet nie wiem, co to za kwiatek, może też jakiś pożyteczny, na pewno. Nie wiem, czy to nie krwawnik czasem. Takie ma liście trochę, ale może coś innego to jest. Za mało się ciągle znam na roślinach. No, tu się drzewko nie przyjęło. Tu miała być taka dzika czereśnia, czyli ta czereśnia ptasia to się nazywa chyba, tak. Ale się nie przyjęła. Druga się przyjęła. Miała nawet coś tam, owoce wypuściła, ale ostatecznie też nie dała rady. Ale coś tam te liście są. No jest szansa, że przetrwa. Ta czeresienka, to chciałbym, bo to dzika czereśnia jest. To przekopywałem z działki tu, z działki, no z takich właściwie nieużytków. Tu jest śliwka, która ledwo co zipie. Słońce kręcę źle.
Ale jest. W oponach, żeby było widać, jakby kosił trawę. Wysiewają się tu. O, orzech się wysiał sam. Takie samosiewki. No i teraz wam pokażę dalej coś tam. Mam jeszcze takie swoje uprawy. Tu też jakieś drzewko, nawet nie pamiętam co to jest. Chyba brzoskwinia. Albo jakaś tam inna morwa. Tam śliwka też przetrwała. Tu bliżej mnie, w sensie na mojej działce. No a z tyłu sąsiada jeszcze rzeczy różne. No, tak jak mówiłem, dużo owadów, pszczół, tych czerwonych robaczków na tym barszczu. No, jeszcze tu wiśnie od sąsiada też mam, które są oczywiście zbierane przeze mnie. O, dużo tych wiśni, jak widzicie. Można sobie pojeść tu. Ale ogólnie one są za gęste. Te akurat trochę podcinałem i są lepsze te wiśnie, więcej trochę. Ale ogólnie za gęste i one nie owocują dobrze. Dobra, teraz idziemy. O, kolejne jakieś mucho. Mucho pszczoły. Nie wiem, co to jest w ogóle. I dużo tych czerwonych robaczków mam. Motyli. A jak się tak zapuszcza działkę, no to właśnie występują takie dziwne rzeczy, dziwne owady. No, tu mam taką główną uprawę moją na podwyższonej grządce. W sensie taki kopiec zrobiłem. Tam jest drewno pod spodem, a na górze ziemia. No, tu się samo wysiała z zeszłego roku cukinia. Słoneczników nasadziłem tak gdzie bądź. Dużo. Ziemniaki. O, poobgryzane nawet jakieś. Coś ktoś poobgryzał. Jakieś zwierzęta muszą tu łazić. No i dobrze akurat. No nie, ale poobgryzane. Niezłe. O, tu też jakaś cukinia chyba, czy dynia. No widzicie, dużo słoneczników jest.
I tu trzy cukinie takie zielone dałem, a one słabo na razie. Jakieś jeszcze dostały grzybicy, grzyba jakiegoś. No między tym wszędzie nawalone słoneczników i nawet pomidory. W samym tym, no trochę dałem tu na samych tych drewnach i ziemi, trochę dałem tu trawy takiej suchej, żeby wodę trzymało i gałęzi trochę, żeby ta woda była trzymana. No i coś jest. No. Te pomidory nawet lepiej się sprawują niż u mnie w domu. Należałoby te dziki poobrywać, dzikie pędy. No, tak jak tu, żeby poszło bardziej w kwiaty. Muszę to zrobić przy okazji. No bo tak to, jak są dzikie pędy, to będzie czerpało na te dziki, a nie na właściwe owoce. Zobaczymy, może nawet będą te. Bo to generalnie są pomidory takie specjalne, właśnie gruntowe. Wziąłem od takiej pani z targu, więc one mogą ładnie tu przetrwać, jak widać zresztą. Nawet zaczynają coś owocować. Kto wie, może będą nawet dobre owoce z tego. Trochę muszę, tu trochę przerwę, żeby za dużo tego nie było. Tych dzikich pędów. No, jakaś marchewka. No i teraz co tu jeszcze? O, tu jest jeszcze jeden pomidor, ale ten jakoś już skapciał tu. Nie przetrwał. Nie zdechł zupełnie, ale między tymi... A może się zaraził? Nie wiem. Może za mało tu miał słońca? Trudno powiedzieć. Tu też jakieś coś narosło, nie wiem co. Dobra. No i tak, tu widać to. No, ten mój kopiec od tyłu. Tak jakby. Tak, te cukinie tu owocują dobrze. Dobrze się sprawują te cukinie. Coś tam lekko, nie wiem, czy to je coś obgryzło, czy chyba obgryzło je, albo tak, albo coś, jakaś ta zaraza może. Trzeba poobrywać to. To może następne będą lepsze. No i tu mam taką, to jest w ziemi, tu jest na podwyższeniu, a tu w ziemi nawet niżej niż poziom ziemi, jak widać, bo tu jest poziom ziemi, a tu jest niżej, wykopałem, żeby trawy nie było i po prostu w gołej ziemi nasadzone. Jakaś kapusta, tylko trochę przyżarta. Oczywiście słoneczników nawalone, nawet duże niektóre są już. Pomidory. Te same co u góry, ale tu później je sadziłem te.
Te sadziłem później, u góry sadziłem wcześniej. I te też sobie radzą nawet. Chociaż je dużo później, naprawdę dużo później sadziłem. Tu jest jeden nawet koktajlowy, który ma jakiś... On padł w pewnym momencie, ale później jakoś odżył. Nie miał w ogóle tych końcówek. A teraz widzę, odżył i nawet ma nowe jakieś kwiaty. Tu dzikie pędy może oberwiemy temu pomidorowi. Tak. No i co? Tu kapustę sadziłem na zmianę z selerami. Jak widać, tu skrzyp jeszcze rośnie pomiędzy. To nie wiem, co to jest, ale jakaś tam roślinka, która może nawet niech se rośnie, niech pomaga tu. No, a tu widać już fajnie pomidor, który ma nawet dosyć dużo tych kwiatów, więc może coś z tego będzie. Oberwiemy ten dziki pęd tu, który rośnie bokiem, żeby te główne miały więcej energii do życia. Nawet wszystkie oberwię. Chociaż nie wiem, czy dobrze robię, ale no ale dobra, niech będzie. Niech będzie bez nich. No i to by było chyba na tyle. Słoneczniki. Słoneczniki. Tu coś jeszcze wsadziłem, groszek, ale nie widzę. No nie, jest ten groszek. Przetrwał, ale to tak tylko tyle, że przetrwał. Nic tu z niego nie będzie chyba. Raczej nie. Tak, i to tyle moich upraw. Drzewka, 3 czereśnie. Coraz większe, ledwo przetrwały chyba. Jakoś dobrze się tu nie mają. Ale czym będą większe, tym będą lepiej się trzymać. Tam w tle druga i tam trzecia. No, co tu jeszcze mamy ciekawego? No, chyba będę na tym kończył. Tu truskawki, ale nie pieliłem ich i rosną, ale po prostu zaniedbane bardzo. Nie chce mi się. Tu kolejny wał zacząłem robić. Przydałoby się tu dalej kontynuować to. No, kilka porzeczek tam jeszcze jest. No i tyle. Takie moje uprawy na całej działce. Malutki, malutki fragmencik tylko, który wykorzystuję. No ale co? Wody nie ma. Dobrze, że to rośnie. Także dzięki za oglądanko. No, do jakiegoś następnego razu.